Pismo. Magazyn opinii.
Karolina Lewestam. Rozmowy z K. Antyszczepionkowiec. Czytają Magdalena Celmer i Agata Turkot.
Napisz do mnie, tak jak się mówi czasem do księżyca. Co miesiąc wybiorę list, na który odpowiedź może przydać się nam wszystkim. Nie musi być poważny, nie musi być głęboki, ale może też być niezwykle istotny i prawdziwy. Zawsze chciałam to robić, słuchać i myśleć o tym, co usłyszałam. Karolina Lewestam.
Antyszczepionkowiec. Droga K. Mieszkam w Anglii, obracam się w postępowym środowisku, mam fajnych znajomych i chyba zaraz ich wszystkich stracę. Chodzi o szczepienia. Pewnie już myślisz sobie, jakaś wariatka, antyszczepionkowiec. Rozczaruję cię. Mam wszystkie normalne szczepienia, ale bardzo długo nie chciałam się zaszczepić na koronawirusa. Teraz jestem już zapisana. I boję się. Tak, naoglądałam się filmów na YouTubie, gdzie ludzie opisywali efekty uboczne. Kto śledzi angielską politykę, to wie, że ekipa Johnsona to najbardziej godnych zaufania nie należy. Wątpliwości mam więcej. I ponieważ najwyraźniej jestem głupia, dzieliłam się wątpliwościami z moimi znajomymi, którzy teraz uważają mnie za zacofaną płaskoziemczynię. Jedna dobra koleżanka przestała odbierać ode mnie telefony. Inni uprzedzają, że nie chcą ze mną o tym rozmawiać. Nie piszę do ciebie po to, żebyś mi powiedziała, czy warto się szczepić. Piszę, bo denerwuje mnie, że są tezy, których nie wolno podważać. Czemu to takie dziwne, że ktoś ma wątpliwości? Nie jestem reptilianką, skończyłam trudne studia, mam odpowiedzialną pracę, czytam książki. Czemu moi znajomi i przyjaciele odsuwają się ode mnie tylko dlatego, że ośmielam się podważać coś, co oni przyjmują na wiarę? Czy jesteśmy społeczeństwem, które może być krytyczne, czy musimy wszyscy udawać, że wierzymy w to samo? Kitka.
Kochana Kitko, cieszę się, że do mnie napisałaś. Opowiem ci o mojej niedawnej podróży taksówką. Jechałam z młodziutkim i elegancko ubranym kierowcą. Rozmowa zeszła na naukę. On rzekł, pensje początkujących wykładowców to skandal. Na to ja do siebie, cóż za niezwykle bystry i dobrze poinformowany młody człowiek. Na to on, do mnie, dobrze, że chociaż na uniwersytetach jeszcze dość mało jest iluminatów.
Ja. A gdzie ich dużo? On. W rozrywce. Hollywood i okolice. Kto według pani trzyma w zamknięciu tę Britney Spears? I kto Michaela Jacksona wrobił w skandale pedofilskie? I jak on niby umarł? Oboje pokazywali kamerom znak iluminatów, chcieli, żeby ich ratować. Wszystko jest udokumentowane na YouTubie. Dojechaliśmy, zapłaciłam i długo jeszcze stałam ogłupiała na chodniku. Absolutnie nie sugeruję, że ty, Kitko, jesteś z tych, co tropią wszędzie iluminatów. Piszę o tym chłopaku, dlatego że ilustruje on największy problem trwającej teraz naszej ziemskiej chwili. Pakt Ribbentrop-Mołotow zawarty między fałszem a mediami. Polską jest w tej wojnie tak zwany zdrowy rozsądek. I to nie tak, że ów pakt po prostu zamienia prawdę w fałsz. Nie, on je ze sobą miesza i czyni z nich kleistą, grudkowatą breję. I nagle już nie wiadomo, co jest zwykłym, rozsądnym poglądem, nawet najsensowniejszy kierowca taksówki może zacząć ci opowiadać o iluminatach. To właśnie jest normalne w świecie, w którym całkowitą kontrolę nad informacją przejął sprywatyzowany internet. Miejsce igrzysk wielkich firm technologicznych, których zarobek kalibrują algorytmy wciskające nam tanie emocje i pchające nas w czarne dziury dezinformacji. To powiedziawszy, dodam, że szczepić się trzeba i już. Ale ty nie chciałaś o tym. Ty pytasz, dlaczego twoi znajomi są tacy nerwowi, kiedy bierzesz swoje zwykłe narzędzia krytyczne i używasz ich do wiwisekcji sprawy szczepień. Myślę, że to sprawa tej wyżej wspomnianej brei, droga Kitko, która powstała z pomieszania prawdy i głupoty. Bo widzisz, jak się człowiek naprawdę zaweźmie, jak się napnie i wytęży, to jednak jest jakoś w stanie w tej kleistej brei dorwać czasem jakąś grudkę prawdy, a przynajmniej sensu. Przeanalizuje dane ze wszystkich dotychczasowych badań, zajrzy na stronę Światowej Organizacji Zdrowia, pogada z lekarzami, zawierzy tym, którzy mogą wiedzieć lepiej i nagle coś tam się człowiekowi rozjaśnia, coś się klaruje. Na przykład to, że lepiej się szczepić niż nie szczepić. Są tacy, którzy tu krzykną, badania są fałszowane, lekarze są na pasku Pfizera, Boris Johnson śpi z córką Astry i siostrą Zeneki. Tak, owszem, wszyscy kłamią, ale naprawdę trudno byłoby kłamać tylu ludziom naraz i tak unisono. Lepszej prawdy chwilowo nie będzie. A teraz wyobraź sobie, że jesteś poławiaczem pereł. Nurkujesz w szarej brei i po wielu godzinach trudu udaje ci się wymacać coś na dnie. Perła. Płyniesz na powierzchnię, ale breja owa jest tak wysoce syfiasta, że mycie perły zajmuje 3 dni. W końcu masz. Świeci ci pięknie na dłoni. Nagle podchodzi jakiś gość i wybija ci ją z ręki z powrotem w breję. Coś ty za brudną grudę tam trzymała, pyta. Nie chce ci się tłumaczyć temu panu, że to była piękna perła. Po prostu chcesz mu przyłożyć z liścia, no nie?
Tak się czują ci, którzy przeanalizowali dogłębnie breje dezinformacji i znaleźli trochę prawdy o skuteczności szczepień. Przychodzi do nich kitka i mówi: ta twoja opinia to może być tylko zwykła gruda brei, nie? No niby tak. Niby powinni wyjaśnić, porozmawiać. Ale po prostu szlag ich trafia, bo dyskutować o czymś, co się godzinami wyciągało ze szlamu, to tak jakby znowu w tym szlamie popas brodzić. W tej sytuacji nie ma winnych. Ty starasz się znaleźć informacje najlepiej jak umiesz, boisz się słusznie dogmatyzmu. Rozumiem też twoich znajomych. W końcu ile można taplać się w gumnie prawdofałszu, nawet z przyjaciółką. Winny jest system społeczno-medialny produkujący umysły, w których sens współistnieje z iluminatami. Umysły takie jak nasze, pełne brei, pełne sieczki, w których wszystkie perły wyglądają jak kamienie.
Felieton ukazał się w 46. numerze miesięcznika Pismo, magazyn opinii. Czytały Magdalena Celmer i Agata Turkot.